Cześć, witajcie z tej strony Mangetsuu, witam was w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing. Kotek poszedł na ryby, Mangetsuu poszedł razem z nim. Ostatnio zdobyliśmy najlepszą łódkę z gry i bardzo mnie to cieszy, bo nasz sonar prześwietla dosłownie całe to morze. I dzisiaj weźmiemy się za tego smoka, który się tutaj, jak widzicie, pojawia i co, tam na dole widzę, że jest jakaś jeszcze ciekawa rybka, mógłbym ją zdobyć tak na dzień dobry. No i żeby w ogóle wytresować tego smoka, a raczej wyłowić, to z tego co mi wiadomo potrzebujemy, nie, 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 nie wy, rybki, nie, nie, nie wy, nie chcemy was. Ciebie mogę spróbować złapać, chodź, chodź, chodź do Adasia. No, musimy w każdym razie podprowadzić gdzieś do jakiegoś jaja tego smoka, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tu jeszcze jakaś inna ryba się napatoczyła, wygląda jak jakiś wodorost, więc w sumie mogę to przy okazji zebrać. Wciąż tam niby gdzieś tam poluję na jakieś questowe ryby, ale też ich, jak wiecie, nie biorę aż tak w 100% na serio. Jak tam się napatoczy, to dobrze, jak nie, to nie. To jest slimy, więc byłem blisko. Wodorosty, szlam, no coś takiego. A nie chcemy cię nawet, idź se. Nie wiem, czy w tym momencie już nie zepsułem, bo potrzebowalibyśmy zaprowadzić tego smoka, czyli muszę dwie rzeczy sprzedać. Może bombstack i detonator sprzedam. Bombstack, detonator. I teraz weźmy sobie lury, chyba musimy. Rising? Nie, nie podnoszenie. Jak nam będzie opadać wędka, czy tam spławik, żebyśmy wtedy brali tego smoka jak najbardziej do siebie. Polecane są dwa z tego, co czytałem. I gdzie jest ta grota? Nie wiem, gdzie jest... Wow, ale te ryby się rzucają teraz. Nie wiem, gdzie jest ta grota i widzę, że przed sonarem to... Uuu, nie! Ta ryba podobno też jest bardzo warta. Dużo. <laughs> Nie wiem, jakie mam tam mieć przynęty do tego, no ale no mniejsza. Jak wyłączyć sonar? Da się wyłączyć sonar tak po prostu? Bo widzę, że on spiernicza strasznie, ten smok. My go nie złapiemy, jak on będzie spierniczał. Tutaj też coś spiernicza, a to jest ten, co nadziewa. Który cave'ik miał to jajo? Zobaczmy, kupię sobie light bulba i zobaczę najpierw tę rzecz, żeby być pewnym. No ale tak to mamy lurujący sprzęcik. Mi się wydaje, że ten cave akurat był do tego phase'a, więc będziemy musieli jeszcze trochę poszperać. O, widzę tutaj bardzo fajnie. Mam ogląd na wszystko. Chyba jeszcze nigdy tak nie miałem takiego wyraźnego widoku tutaj. Mi się wydaje, że to jest ta otchłań cała, więc powinniśmy gdzieś bardziej na prawo szukać. Bo my chcemy do tego jaja zaprowadzić smoka, tak to rozumiem. On ma to chwycić i potem jak to chwyci... O, tu jest, no, bez kitu. Jak to chwyci, to mamy... Ojojoj. Jego pochwycić. Może przeresetuję sobie grę, żeby też miejscowa od smoka się przeresetowała, bo nie wiem, jak z tym sonarem jest. O, jest smok, jest smok, tylko on, patrzcie, jak spiernicza. Jak mogę wyłączyć sonar? <gasps> Jest, jest, jest. Okej, wyszło to. Deep sonar. Może, nie wiem, czy się boi deepa, czy każdego sonara, ale faktycznie...
Wyłączyłem go. To wyłączmy też ten drugi. Czeka nas teraz wyzwanko w postaci znalezienia smoka. Jak go znajdziemy, to pod nami musimy mniej więcej go prowadzić. Może ten light bulb jeszcze tutaj byłby przydatny. Pożądany nawet. Halo, smoku, chodź tu. Ja chcę wytresować smoka. Jest smok, jest smok. I on musi się bajtować na naszą przynętę. Czyli jeszcze musimy po... Ojeju, gdzie on jest, gdzie on jest? Ja poflikowałem sobie, ale dalej coś mi spiernicza. Może mapki też nie mogę mieć? Chyba nie. Może to już kwestia farta bardziej. Diabeł zna się na żartach. I z tego co ogarniam, smok może być jedną z najtrudniejszych do złapania ryb w tej grze. No wydaje mi się, że głównie przez ten pokręcony... O, was też muszę kiedyś ogarnąć. Przez ten pokręcony sposób łapania. W ogóle pisaliście mi też o tym, o tej rybie, która gdzieś tutaj była, tej... Ło, nie, nie, nie. O tej białej. I że ona się respi w jakieś dni tylko, więc akurat trafiłem tak <laughs> śmiesznie. Trochę ciemno. Nie wiem, czy smok w ogóle w takich okolicznościach występuje. Wait. A i mogę sobie podobno kupić jakąś inną czapkę. Może taką, która świeci bardziej, albo to, co mi będzie pokazywało zasięg rybek. Spróbujmy ten zasięg. Co tu się... Wow, ale ten zasięg pokazuje! Jej, nawalone jest na ekranie wszędzie. Dobrze wiedzieć, że to tak działa w sumie. Ej, ej, tu jest coś takiego. Może to jest zasięg tego smoka. To jest możliwe? Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Jest, jest, widziałem tam smoka przez chwilę. Weźmy sobie light bulba. I zobaczmy sprawę. Jest, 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 widzę go, widzę skubańca. Gdzieś w te cave'y. Jest, jest, głowa, głowa. Dobrze, dobrze, leci, leci, leci smok. Leci smok. Nie, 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 nie. Tu, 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 chyba w te cave'y. Dobrze, w sumie dobrze prowadzę? Tak źle prowadzę. Tu, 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 chyba. Mogę źle prowadzić go. Ale patrzcie, jak leci. Tu? Przeciśniesz się? Nie, tu jest ten rybol śmieszny. Kurczę, ja chyba za daleko dotarłem gdzieś, albo za... Nie wiem, nie wiem, gdzie ja jestem. Smoku, znajdź mi tego cave'a. Nie, nie, proszę. Chodź, chodź, chodź. Smoku, smoku. Znasz dużo różnych z epok baroku. Ludzi chyba, nie wiem. Ale leci strasznie, leci strasznie. Znaczy to dobrze w sumie, nie? Że pomaga nam ten sprzęcior na lurowanie. Tylko zgubiłem kompletnie ten cave. Nie wiem, gdzie on jest. Może tutaj gdzieś był. Bo mi się już wszystko pokićkało. Nie, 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 ty. Smoku, smoku. Wracaj, smoku. Smoku, chcemy cię. Nie. <laughs> Jakie ma wielkie te szpony. Tutaj. Przerażający jest, taki chiński. Chodź, chiński smoku. Tu jest ten. Jeszcze stalker widzę. <laughs> Stalkuję sobie smoka. Dobra, innym razem go złapiemy. To jest tylko questik, my mamy ważniejsze rzeczy, ważne i ważniejsze. Tak, tu jest ta ryba, którą trzeba obudzić, może pod tą rybą.
Ja kompletnie jestem tu pogubiony bez sonara. Przyznam, że tych okolic nie opanowałem aż tak dobrze. I bardzo się to na mnie mści. Nie, mnie się wydaje, że tutaj jednak musimy gdzieś indziej poprowadzić. Chyba tu jeszcze kawałeczek, wiecie? Było blisko. Muszę posprawdzać sobie, gdzie mam w ogóle zanurzać. O, tu jest smok. Jest smok. Chodź tu, smoku. Jeszcze raz. <gasps> Wywrócił się. Chyba gdzieś bliżej to musi być. Tu są te kompasy. Chyba tu to było. Nie dam sobie ręki uciąć. Ten cave'ik był o tyle niewdzięczny. Gdzie ty? Nie, gówno do mnie płynie. Uwolnij się. Kurczę. Chociaż nie, leci dalej. Gorzej jak się nie uda złapać przez to, że mam już coś tutaj przy wędce. Nie, kompletnie nie mam orientacji, gdzie jest ten cave. Ja ogarniam mniej więcej tyle, że przy Selfish. O, to chyba kawałek jeszcze. Przy Selfish, czyli tutaj gdzieś. I nie potrzebuję w ogóle mega hooka podobno na smoka. To jest nawet jakaś nowinka technologiczna. Uuu! Ciekawe, czy smok jest jeden na grę. Teoretycznie większość tych rybek typu Cave Shark się chyba tam respią po... Zjadł tak szybko, po czasie. Jak ona rozpędzona czasami jest tym smokiem. To jest niemożliwe. Ja tu flikiem jakoś uciekam. Chodź, chodź, chodź. Tu. Może to jest to gniazdo. O, chyba tak, chyba tak, chyba dotarłem. Dobra, jest! Nie, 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 nie! I co teraz? Gdzie mam doprowadzić? Tu. Kurde! Odpuścił. Nie wiem, czy ja mam w jajko wejść tą przynętą? Chyba tak, tylko ten drugi przeszkadza. Może wybuchnijmy tego drugiego. Cześć, debil jesteś. Aha. Nie wybuchasz bomby, trzeba detonatora. To za idiotyzm. Fajnie da się oszacować mniej więcej położenie tego smoka po tym zasięgu łapania się, nie? Ta czapa naprawdę jest mocno tutaj na niego. Dobra, próbujemy. To jest gdzieś tutaj, jeśli dobrze ogarniam. W tych cave'ikach chyba trzeba wywrócić, zawrócić i tu w dół, tu w dół. I spróbujemy może w jajo. Co się stanie, jak w jajo wyjdziemy? Za każdym razem to samo. I tutaj, tutaj, tutaj. No, no nie żartuj. Chodź, wracaj tu. Wracaj tu. Jak on próbuje w paszczę to wziąć, <laughs> wpakować. <laughs> Jaka ta animacja jest dziwna. Okej, chodź, kolego. Mieszko, Mieszko, mój koleżko. Nie! O, jest, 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 jest! Mam jajo, mam jajo! Teraz mogłem je wziąć i teraz mamy wyłowić to jajo, tak? Mamy go sobie podprowadzić, może też połknąć od razu. Spróbujmy go podprowadzić do powierzchni i wtedy dopiero złapmy na to jajo, skoro on się tak luruje na to. Przecież to może być prześwietna taktyka. Dobra, bo i tak będzie chyba wystarczająco trudny do złapania. Okej. I teraz na jajo za niedługo niech bierze. Bierz, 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 bierz. Nie, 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 jajo, jajo, nie! <laughs> Przedobrzyłem. Ale nie, w sumie mogę chwycić od nowa. Może się złapie jeszcze.
Dobra, czyli nie warto aż... Co ty nie chcesz? Ej. Chcesz jajo. Halo, jajuszko. Nie chcesz jajuszka? Chcesz jajuszko, chodź, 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 chodź. Tylko teraz bliżej. Dobra, chwyta, chwyta, chwyta i ciągniemy, ciągniemy. Łapiemy smoka, moi drodzy. To jest jakiś, kurczę, boss tej gry w ogóle. 1000, nie, 1 500 000, więc jak złapiemy, to się tak obłowimy. I nie wiem, czy to jest najtrudniejsza ryba z gry, ale naprawdę robi chyba największe wrażenie ze wszystkich. Dobra, łapiemy, łapiemy, łapiemy. Ona się rzuca. Mógłbym mieć trochę łatwiej, jeśli bym ją przyciągnął bliżej powierzchni, ale widzieliście, jaka była sytuacja. Wyciągnąłem to jajko, więc wolałem nie ryzykować, ale się rzuca. Możliwe, że będziemy kolejnej szansy potrzebowali. Klikam, klikam, klikam. Próbuję. I jak ja to po prostu już wyłowię, to będę tak spełniony. Tak po prostu będę na serduszku już czuł, że zrobiłem jakieś jedne z największych celów, jakie można zrobić w tej grze. I to będzie niesamowite. Dobra, chyba się uda, chyba się uda! Mamy, moi drodzy! Złapaliśmy smoka za 1 500 000. No. <laughs> Nie wiem, czy to jest najdroższa ryba z gry, ale z pewnością jest jedną z najdroższych. Jak bierzemy ze tym ogonem i wszystkim, tam dupa jest, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. A mogę wysiąść z kota? Wysiąść z łodzi? Możemy zobaczyć, jak ona wygląda. No bez kitu. Moi drodzy, naprawdę bardzo fajne wyzwanko. Aż cieszy mi się Micha, że udało mi się to zrobić. I dzięki też za wasze podpowiedzi, bo to z jajkiem to tu było naprawdę przydatne i kluczowe, żeby to zrobić. Tak samo te ulepszenia, żeby na wędkę się lurował smok, były naprawdę bardzo przydatne i widzieliście, że on jak myszka za serem podążał za tym, więc bardzo mnie to cieszy. No niestety jest jeden taki tego minus, że nie wziąłem sobie questa na smoka, prawdopodobnie miałbym go, no ale to już nic, za questa i tak jakoś dużo kasy się nie dostaje, chyba że to jest jakiś procent tego. W każdym razie, plan byłby taki teraz, moi drodzy, skoro udało nam się tego legendarnego smoka wyłowić, że dobijamy 50 level, możemy jeszcze połapać rybki, które są pod nami. Ja bym sugerował na przykład tego mamo, no tego, od którego jest jajko, wyłowić i zobaczymy, czy się uda. Tak to 16 ryb i spróbujmy zdobyć największą ilość kasy, jaką jesteśmy w stanie. To musiałbym naprawdę jakieś warte ryby. No też oczywiście nie będę tryhardował, bo już więcej czasu stracę na łowieniu niektórych ryb niż na łowieniu trochę mniej wartych, ale za to wiecie, szybciej. Ale i tak coś tam popróbujmy. Ty chcesz? Chcesz, Dobruś, nie chcesz? No i też mnie zaskoczyło, że mega hooka nie potrzebuje ten rybol, to tak dziwnie troszkę. A w ogóle co do tej rybki, tej mamo, jeszcze raz tutaj wspomnę, chyba nie potrzebujemy do niej hooka, tego huge hooka albo mega hooka, ale co ciekawe, metoda na łapanie tej rybki wiąże się z tym jajkiem, po pierwsze i ze smokiem, bo smok je jajko i możliwe, że ta ryba się smuci z tego powodu i... A, już możemy sonar w ogóle włączyć, jak będziemy mieli okazję. Chyba nie w tę stronę, nie jestem pewien. W każdym razie ta ryba się smuci i będziemy mogli, tak mi się wydaje, ją wtedy złapać, więc zobaczmy, czy teraz to zadziała, skoro zabraliśmy jej wszystko, wszystkie powody do życia.
Tutaj to było, tutaj było, już zapamiętałem sobie. Halo, czy chcesz? Jaka smutna, <laughs> jeju! Jaka biedna! Jaka biedna! Jeju! Przepraszam, że zabiłem ci dziecko. Ej, aż zaczęły mi gryźć jakieś wyrzuty sumienia. <laughs> Doprowadziliśmy smoka, żeby zjadł mu jajko. Złapaliśmy tego smoka. Teraz on nie ma dziecka i teraz płacze nad tym dzieckiem, ale ma po prostu depresję. Oj. I teraz jego wyłowimy, bo już nic mu nie pozostało w tym życiu, skoro stracił to, co dla niego najważniejsze. To jest okrutne. Zobaczmy chociaż, ile ta ryba jest warta, czy cała ta przykrość była tego warta. Tak podsumowując. <laughs> Czy może jednak nie? Zobaczmy. 15 tysięcy. No ryba nie jest warta, ale mamy achievementa, więc chociaż tyle. No i skoro nie jest tyle warta, to wiecie co? Dobra, wezmę ją. Sprzedamy ją, niech jej... Nie będziemy ją wypuszczać na wolność, bo moim zdaniem to było jeszcze większy sadyzm po prostu, <laughs> że wypuszczamy na wolność rybę, która nie chce żyć. I ta gra jest okrutna, bardziej okrutna niż myślałem. <laughs> Zaskoczyła mnie po prostu, ja już nie wiem, co mam powiedzieć. Ciekawe, czy są widzowie, którzy krzyczą pod odcinkami youtuberów, jak łowią smoka, że czemu to zrobiłeś, jak śmiałeś zabrać jajko tej rybce. No ja sam się czuję teraz źle. Wyłówmy sobie tego szaku, co ostatnio, tylko bym musiał zanurkować tam i nie wiem, gdzie to dokładnie jest, ale chyba gdzieś tutaj. I pamiętajcie, jaka jest taktyka. Musimy płynąć do tej rybci. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Chyba że od razu będzie do złapania. Nie, nie będzie. Dobrze, no to taktyka taka, że płyniemy i pamiętajcie, klikamy po trochu. Po trochu. Nawet jeszcze nic nie straciłem, z tego co widzę tlenu. Po trochu, troszeczkę, troszeczkę. I nawet, no nic nie tracę tego tlenu, jak tak się pływa, niesamowicie dobrze to wtedy działa. No i połowa jest, nie wiem, czy mam jej jakoś poświecić, mam jej chwycić za mordę, bo ostatnio tak zrobiłem. O, otworzyła się. O, i jest, i jest, tylko się blokuje automatycznie, to jest troszkę nie fair. Można fliknąć albo coś, nie wiem. Muszę chyba wrócić do siebie, ale tak średnio z tym powrotem. <laughs> Ryba się na szczęście złapała i co? Nie chcę linki wywalić. Fliknę. Okej, okej. I teraz łapiemy. Tam jest jeszcze jakaś inna ryba, jakaś dziwna. Ona może być rzadka, bo jeszcze jej nigdy nie widziałem. Możemy zaraz spróbować ją wyłowić. I co do tego szaku, jeszcze chciałem powiedzieć wam. To jest ryba, która faktycznie, tak jak mówiliście, respi się o jakichś konkretnych datach. Tylko ja w chwili, kiedy to nagrywam, mam 10 września. I się zastanawiam, bo nie widziałem nigdzie tej daty na stronie. Bo tam faktycznie były wypisane jakieś grudnia, jakieś tam soboty, kiedy coś tam się dzieje, nie wiem. <laughs> Ale w każdym razie ta ryba mogła się zrespić wczoraj, nie by była sobota, dzisiaj jest niedziela. Mogła się zrespić wczoraj i być dalej, nie zniknąć. Może to jakoś tak działa, nie wiem. W każdym razie udało się złowić. New fish in catalog! Mamy nowe rybcie do złowienia. 73% tutaj jest.
O, jakieś nowe mi doszły. Wow, Problematicus. <laughs> Amogus. To są mniej warte niż mój smoczek do złapania tutaj. Nowe rybusy. Możliwe, że już wszystkie zobaczyłem wtedy. Znaczy teraz, po prostu. Problematicus. Maximus. <laughs> Jak można nazwać rybę Problematicus? <laughs> Powoduje problemy. To była jakaś taka rybka dziwna. Gdzie ona jest? To jest ta? Nie. Był taki dziwoląg jeden tutaj, nie konpasy. Na konpasy jeszcze chyba przyjdzie pora. Poszukamy skarbu w postaci jakiejś tam rybki. Tylko tu są jakieś rybole, które... No niektóre się wydawały mega rzadkie. Ten żółty, który widziałem. Tak, wow! Ale muszę tutaj unikać. Jest dużo rybów świecących. W sumie ciebie jeszcze nie miałem. Chodź. Możemy cię wziąć. Tam jeszcze widzę parę tych rybów, których już też miałem trochę. O, rzuca się, rzuca się. Tu jest chyba ta ryba, ta dziwna. Możemy też niby porobić questy, żeby chociaż, wiecie, ten katalog odhaczać w większym lub mniejszym stopniu według tej kolejności, żeby coś nowego było. 18 tysięcy, no nie jest zbyt dużo warta. Więc chyba przerobimy ją na mielonkę. A weźmy też może mega hooka, znaczy huge hooka. Huge hooka. Sourfish już próbował mi rybę wziąć. No! Żartujecie sobie chyba. Tego rybola możemy... O, ten ryb jest fajny, podobno sporo warty. Ten właśnie. Tylko, no nie wiem, czy uda mi się złapać, bo... No? Nie, ona bierze przynętę i tyle, nie wiem, o co chodzi. Nawet nie ma jakiejś informacji, czy potrzebuje mega hooka, czy czegoś, nic nie ma, żadnej informacji. No i znowu jest, znowu jest. Dobra, może innym razem się będę bawił w takie jakieś gierki. Chodź ty, no. Na ciebie chyba nawet nie trzeba huge hooka, więc milutko jesteś warta 250 tysięcy? Coś koło tego. Także możemy się pobawić, bo ona nie stawia nawet oporu. Więc możemy ją łowić do oporu. Chodź tu, koleżanko, 250 tysięcy, super. Jakiś bitterfish, pff. No i kolejnego lampisa też bym chciał, chodź tu. I tu znowu ten fish, on ma słuchawki? Tak wygląda, jak jakaś ryba bardziej rozwinięta. O, technicznie, tu jakaś nowa jest. Też bym sobie wyłowił, bo to mogą być takie, co są rzadkie, a sporo warte. No, bo są rzadkie, <laughs> logiczne, ale takie niepozorne bardziej mi chodzi. O, ten chciał się nadziać tutaj, może innym razem, kolego. Ja tu mam jeszcze inną misję do wykonania. Nie, nie. Będziemy unikać. Ile wlezie. No tu widziałem takie jakieś... Nie ty, nie ty, też nie ty. No było tutaj parę takich śmiesznków. I nie ma. A może go trzeba wytriggerować tego fisza. O, tu jest, tu jest, tu jest.
Wiecie? Czemu on ucieka? Czemu on tak ucieka? Jest, jest, jest. Ale ma dziwny ryj, co nie? Taka jakaś złota, ma taki ryj, jakby miał taką brew, taką, jakby był taki wyluzowanym, takim luzakiem po prostu, nie? I fryz ma taki na typowy, jak przychodzi facet do fryzjera, góra dłużej, o 250 tysięcy, boki krócej. Gold beard, czyli to jest złotobrody. <laughs> Sporo warta. No, tak jak mówiłem, już wyczaiłem, że to jest dosyć rzadka rybka, więc no nie wiem, rzuciłem. Możemy niby spróbować też tego rybola, tego co tam łowi. Może się rzuci tak jak swordfish, na róg go nadziejemy. Mam na to nadzieję, że się on nadzieje. Tu, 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 dobra, dawaj, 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 dawaj. Nie chciał się złapać. To może są jakieś warunki, żeby się złapał, nie wiem. O, o, o. Może on celuje, celuje. I na róg. A i zjadł mi gówno, nie wiem, nie wiem, może jest jakiś inny trik, żeby go wyłowić. A ciebie mam? Chyba nie mam. Też mogę. O, co ty, co się rzucasz nagle? Co wymyśliłeś rzucanie? Rzucać to se możesz piłkę do kosza. No, yellow, a, nie jest zbyt dużo warty. Robię jak ten kot, ha? <laughs> Jak mu się coś nie spodoba, bo wyłowił już rybę, która jest obgryziona cała, to robi, ha? Jakoś go zastąpiłem w tym. Do tego lampisa, pewniaczka sobie wyłowimy chociaż. W sumie spoko, bo widzę, że tutaj jest taki teren, którego też jakoś super nie zbadałem. Niby tutaj sporo przebywałem, ale tak pokrótce tylko i mogę bardziej poznać te rybki stąd. Ja wiem, że moje questy do tej pory co mam to płaczą trochę, ale prędzej czy później coś tam się może uda zrobić, tylko nie tutaj. <laughs> Bo te ryby co są questowe to są niewiele warte też. Wolałbym o wiele bardziej zrobić, połapać jakieś warte rybki. Tutaj co jest? Co to jest? Ej, ta nie była jeszcze, ta sercowa. Taka fajna jest. Chcesz? Czy większa przynęta? A nie chcę nawet. Dziwne. O, ugryzł. I dopiero jakbym zrobił te 16 ryb, żeby tego smoka fajnie spieniężyć, to bym wtedy wziął się chyba za te questy. Żeby nie było. Ty już też byłaś, slajmowa ryba. Ty też byłeś. A ty jesteś dziwny. A nie chcesz nawet takiej przynęty, co? O, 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 patrzcie. Leci, leci. No to może się uda. Jak podprowadzę... Może trzeba podprowadzić do łódki, żeby to... A, gówno wyszło. Super. <laughs> Po prostu masakra. Nie! No ty byłaś jakaś taka niedostępna, no. Nie chcesz. Ona niby chce, ale nie chce. O, jest, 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 złapała. Ma serce na dupie, więc może będzie coś <laughs> warta. Ma serce w dupie. Ma w dupie twoją miłość. Ma w dupie twoje uczucia. <laughs> Czemu ona tak spiernicza? Ej, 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 koleżanko, aż za bardzo spierniczasz. Zaraz do cave'ów dojdziesz. Przestaniesz się rzucać?
Co jest z nią? Zaraz będę musiał flikować. Flik? No, znowu flik musi być flik. No i strzeliło. Chyba ona jest coś warta. Tak jej patrzy coś z oczu dziwnie. Ale się świecą tutaj, mrygają. Ja myślałem na początku, że to są te fejzy, o których mówiliście, że do łódki są. A nie mogłem się bardziej pomylić. I torby nie złapałem. 100 tysięcy, piechotą nie chodzi niby. Torby był gdzieś, chyba nawet wiem gdzie. A tu już i tak większość rybek wypróżniłem. Ała, moje oczy! Mi się wydaje, że tu był torby. Ryba pełna plecaka. Torby. Tu, to jest torby. Kojarzę, że to jest ryba hot dog. <laughs> Ta druga się nagle uruchomiła, jak tę pierwszą zacząłem łapać. Może to są przyjaciele. Wiecie, solidarność gatunkowa jakaś tu występuje. I co wywijasz? Torby. A jedna do drugiej się wywija, odwija. <laughs> Druga obkrąża. To jest jakiś skrzydłowy chyba przy łapaniu. No i z tego, co mówił katalog, jest warta 100 tysięcy, także idealnie trafi do naszych gusta, bym powiedział. A jako że zawsze w dół się zwraca, to coraz ciężej jest przy końcówce, z tego co widzę. Dobra, mamy torby. Nawet jeszcze achievement na Steamie zdobyłem. Mam 8 na 16 rybek, to jeszcze 8 rybek i byśmy mogli sprzedać. Zobaczymy, ile zdobędziemy za to wszystko. Top, akumy może jakieś na faście już, bo ile można, Jezus Maria. Chodź, smoczuś, chodź. No, mogłem jeszcze podprowadzić, nie wyszło. Chodź do Adasia, chodź do Adasia. No, 120 tysięcy piechotą nie chodzi. Zawsze mnie dziwi, ile to kosztuje. Kacper, chodź tu. Też chcemy Kacpra na pokładzie. Chociaż coraz mniej warte ryby biorę, ja wiem, ale Kacper... Kacpra nie odpuścił. To więcej warte, chyba Akuma jednak niż ten Bo. Bo jest jeden. Nie, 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 nie jedzcie, nie jedzcie. Akuma. O, chodź, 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 chodź tu. No, czemu ty? No dobra, już wolę, żebyś dała się złapać tak, o. 160 tysięcy, jednak byłaś więcej warta, ale trudno. Co się tak trzepiesz? Zostaw se, daj se spokój, chłopie. No i jakaś jeszcze ostatnia ryba, wykombinujemy. Może te tutaj, te małą. Nie mam światła, ja wiem, ale ona była coś sporo warta, tylko może być ugryziona przez każdego. <gasps> No właśnie. <laughs> Ile jest warta? 125 tysięcy purdy. Purty tak zwane. Dobra, czyli teraz mam łódkę już pełną i no nie wiem, gdzie sprzedać, bo się boję, że ten lokalny sklep po prawej mnie oskamuje na kasę i chcę zobaczyć, czy dostanę te 4 miliony ileś tam bez siatki w ogóle skamującej i tak dalej. Czy zdobędę 10 milionów od razu? Nie wiem, kompletnie nie wiem, to jest tak <laughs> nieprzewidywalne, ile mi da. Ostatnio mi dało 7 milionów, znaczy 5 milionów, miałem 7 łącznie. Dobra, sprzedajemy i patrzymy.
Dostałem 6 milionów 700 tysięcy, naprawdę sporo kasy, sporo bonusu. Kurde, opłacało się. <laughs> O, jakie to uczucie sprzedać smoka, no super. To wiecie co, to zróbmy jeszcze na koniec odcinka Yanga. Bo Yin było, to Yang teraz, ale już jak mam sonar, inne rzeczy, to 100 razy lepiej idzie to niż... W ogóle to był chyba trochę błąd, że bez sonara robiłem te rybki, bo się tak tutaj miotałem, błąkałem, nie wiadomo co. A widzicie, że nie idzie z tym aż tak źle, więc... Musimy Yiny do Yangów, to lepiej, w sumie Yangi do Yinów chyba lepiej. Bo tam po drodze jest dużo, dużo rekinów, innych rzeczy, więc może faktycznie. To co jest jakieś gówno. Ale przynajmniej zobaczymy lokalne formy skalne, prawda? I pamiętam, że tu gdzieś był ten Yang. Dobra, jest Yang, jest Yang. Musi się striggerować, okej. Jest. Nie! Szybko poszło, co? <laughs> Uspokój się, no nie, przestań się miotać. Weź leki może, co? O, jest, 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 wziął leki. Już zaczęły działać <laughs> może. O. I zjadł mi, serio. Chodźcie, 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 chodźcie. Najwidoczniej nie górą. Chociaż tu fajnie, że by było wybombić sobie ryby. No, flika boję się używać. No właśnie, dlatego. O, jest, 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 płyną dalej, płyną dalej, super. Super wyszło. Nie wiem, czy nie dołem teraz przypadkiem, ale tu jeszcze jest jakaś płaszczka. Chodź, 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 chodź. No, dobrze, dobrze. Jakby nie patrzeć, robimy drugi raz to samo. Gdybyśmy iny do Yangów zrobili, może było ciekawiej, ale z drugiej strony, no tam po drodze jak się łowi jest tyle innych rybów, że bardziej się opłaca, mi się wydaje, w ten sposób postąpić, co? No idźcie tu, no. Weźcie się połączcie czy coś. I chcemy Yanga, nie Ina, Yanga, Yang, Yang, Yang. Dobra, mamy go. Mamy go, on się trzepie. I teraz widzimy na sonarze dokładnie, gdzie są rybki, więc postarajmy się unikać. No i Yanga wyłowimy dla questa, dla czegoś innego. I do katalogu w sumie, żeby odhaczyć sobie procencik. Dobra, patrzymy, nie ma tu nigdzie żadnych sujów, chyba. Chyba że Sourfish będzie, nagle wyskoczy zza ekranu, bo on lubi tam być. Dobra, tutaj go przeciągnę <laughs> najlepiej. Nie powtarzajmy błędów z ostatniego razu. No i moi drodzy, mamy Yanga, 64 tysiące. No też piechotą nie chodzi, no biorę, pewnie, że biorę. Te jiny już ruszyły do dołu. Mogę jeszcze Chompera wyłowić. Dlaczego? Bo on daje dużo expa. Ma też spory zasięg brania, więc jak wyłowimy, to patrzcie ile. Pęc, 52. Oddychalność dostałem. Większe oddychanie pod wodą. Dobra, no niech będzie ci, wezmę cię. No, jeśli chodzi o ten odcinek, to to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. W przyszłym zobaczymy co, ale pewnie kompas jakiś zrobimy, a może jeszcze za niedługo tam te jakieś nowe rybki zobaczymy, bo tych gigantów trochę nam doszło. 3 giganty, nie wiem, czy to już będą wszystkie, możliwe nawet, że tak, bo mam 78%. W drugiej kolejności mam małe rybki odhaczone, potem medium, a potem large. Large mam najmniej, jakoś tak się złożyło. No to nic, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, ja byłem Mangetsuu, do następnego Cat Goes Fishing i pa pa!